Czy wiesz, że wiele chorób nowotworowych rozwija się w ciszy, nie dając żadnych wyraźnych sygnałów? Niestety część objawów jest tak subtelna, że łatwo ją zbagatelizować. W tym filmie poznasz 7 cichych objawów raka, które wiele osób ignoruje, a które mogą uratować życie, jeśli zostaną wykryte na czas. Objaw pierwszy. Niewyjaśniona utrata wagi. Jeśli w ciągu kilku miesięcy tracisz na wadze bez zmiany diety i stylu życia, może to być powód do niepokoju. Nagła i niewyjaśniona utrata wagi bywa jednym z pierwszych objawów nowotworów przewodu pokarmowego, wątroby czy trzustki. Objaw drugi. Przewlekłe zmęczenie. Każdy z nas czasem czuje się wyczerpany, ale jeśli zmęczenie utrzymuje się tygodniami mimo odpowiedniego snu i odpoczynku, może to być znak, że organizm walczy z poważnym stanem zapalnym lub nowotworem krwi, takim jak białaczka. Objaw trzeci. Długotrwały kaszel lub chrypka. Kaszel trwający ponad 3 tygodnie, którego nie można wyjaśnić infekcją czy alergią, może być jednym z pierwszych objawów raka płuc lub krtani. Szczególnie niepokojący jest kaszel z krwią lub pogłębiająca się chrypka. Objaw czwarty. Zmiany skórne i znamiona. Skóra to lustro naszego zdrowia. Nowe pieprzyki, szybko rosnące znamiona, zmiana kształtu lub koloru mogą świadczyć o rozwijającym się czerniaku, jednym z najbardziej agresywnych nowotworów skóry. Regularna samokontrola to klucz. Objaw piąty. Problemy z trawieniem i utrzymujące się bóle brzucha. Długotrwałe wzdęcia, bóle brzucha czy kłopoty z wypróżnieniem to sygnały, których nie wolno bagatelizować. Mogą oznaczać niegroźne schorzenia, ale czasem są pierwszym sygnałem raka jelita grubego lub trzustki. Objaw szósty. Guzki lub zgrubienia pod skórą. Pojawienie się twardego guzka w piersi, pod pachą czy w okolicy szyi wymaga pilnej konsultacji lekarskiej. Choć wiele takich zmian jest łagodnych, niektóre mogą oznaczać rozwój nowotworu. Objaw siódmy. Krwawienia i siniaki bez wyraźnej przyczyny. Krwawienia z dziąseł, nosa, pojawiające się samoistnie siniaki czy krew w moczu lub stolcu to objawy, które należy jak najszybciej skonsultować. Mogą one wskazywać na nowotwory układu krwiotwórczego lub przewodu pokarmowego. Te 7 objawów nie zawsze oznacza nowotwór, ale ich ignorowanie może być niebezpieczne. Jeśli zauważysz którykolwiek z nich, nie zwlekaj. Skonsultuj się z lekarzem. Wczesna diagnostyka ratuje życie. Jeżeli chcesz zadbać o swoje zdrowie i dowiedzieć się więcej o objawach, które mogą uratować życie, zasubskrybuj kanał, wciśnij dzwoneczek i udostępnij ten film bliskim.